Kielecki Agrotech wygląda w tym roku na pewno dużo skromniej niż zwykle. Jednakże mimo tego udało nam się spotkać nową, ciekawą markę, czyli Siva Agro, która oferuje siewniki do technologii no-till. Co to za maszyny?
Машины, которые помогают э, сохранять почву, экономить на топливе, экономить на вспашке и других процессах при севбе, для того, чтобы получать высшую урожайность, сохранять влагу в почве и э, сохранять ее во всех смыслах.
I to właśnie ta maszyna jest do technologii no-till, która pozwala dla gleby zatrzymać wodę, oszczędzić na paliwo, nie potrzebuje dużo mocy silnika i nie potrzebuje dużo pracy tej siły, siły roboczej, nie?
Сохраняет всю биологическую составляющую земли, червячки, жучки, трава, это все идет природный процесс.
Całe mikro, mikrogleby zostaje w glebie.
Maszyny oferowane są w trzech szerokościach roboczych. Jakie są to dostępne szerokości robocze?
Э, два десять для узких дорог, три метра и три шестьдесят.
dwa dziesięć, trzy metry i trzy sześćdziesiąt metrów szerokości roboczej, tak? dwa dziesięć to jest tak przeznaczone, żeby przejechać dla wąskich dróg.
Siewnik, przed którym teraz się znajdujemy, to najszersza maszyna o szerokości trzy i sześć dziesiątych metra. Jakie jest zapotrzebowanie mocy tej maszyny?
Э, Для сеялки три шестьдесят нужен всего лишь э, трактор восемьдесят две лошадиные силы, от восьмидесяти двух лошадиных сил. Это обычные трактора эм тэ зэ, которые очень популярны, и все небольшие трактора для небольших хозяйств.
A więc potrzebuje mocy osiemdziesiąt dwa koni, czyli M T Z i nie, nie, niewielkie takie traktory.
Другие небольшие трактора для небольших.
No.
Jaka jest pojemność skrzyni nasiennej w tym prezentowanym modelu?
Для зерна восемьсот семьдесят пять литров, для удобрений четыреста литров.
Dla nasiona osiemset osiemdziesiąt litrów, dla удобрения сколько?
четыреста.
czterysta.
Maszyna jest także wyposażona w renomow- podzespoły renomowanych zachodnich firm, między innymi włoskie talerze Bellota, tak?
Prócz, prócz tego dostępnych jest kilka, kilka, kilka ciekawych opcji. Jakie to są opcje?
Сама об, подлежит, у нее есть сертификат эс е, то есть она европейского качества и соответствует всем требованиям Европейского Союза. Составляющие диски и комплектующие европейские, хорошего качества. Дополнительные опции — это маркера и это очистители ряда.
Opcje to takie będą oczyszczenie rzędów i ścieżki, które robi też to takie.
A jak będzie wyglądała dystrybucja tych maszyn?
Где нас продаются сеялки?
Да.
У нас есть представители сеялки продаются в Австралии, Азия, европейские страны, восемь стран, это Болгария, Румыния, Словения, Том у нас представитель в Литве и в Латвии, страны С Н Г и Украина.
Czyli Azja, Europa, przydaje Bułgarii przedstawiciele w, w Litwie, w Litwie i czyli dystrybucja od samych od przedstawicieli.
Австралия.
Czyli rozumiem, że maszyny będą importowane do Polski z Litwy bądź Ukrainy.
Tak, tak, tak.
I na koniec to, co bardzo interesuje rolników, czyli jaka jest cena tej prezentowanej maszyny tutaj na targach w Kielcach.
двадцать три тысячи евро за данную модель.
dwadzieścia trzy tysiące za trzy i sześćdziesiąt metra.